Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. W dalszej części tego materiału będą spoilery dotyczące fabuły Strażników Galaktyki trzy, no bo jak gadać o easter eggach i rzeczach, które mogliście ominąć, nie zdradzając wam fabuły. Tak więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście Strażników Galaktyki trzy, to serdecznie polecam wybrać się na to do kina, a później wrócić i obejrzeć ten materiał. Strażnicy Galaktyki trzy to film w reżyserii i ze scenariuszem Jamesa Gunna, który napisał scenariusz i wyreżyserował dwie poprzednie części. No i jest tutaj oczywiście mnóstwo nawiązań do szerszego M C U, ale i też poprzednich części Strażników Galaktyki. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że w tym materiale nie będę mówił o dosłownie wszystkich easter eggach i nawiązaniach, które można było zobaczyć w Strażnikach Galaktyki. Będę mówił tylko o tych według mnie najciekawszych. Niektóre z nich zobaczył każdy, a niektórych nie zobaczył nikt. Tak więc zapraszam do materiału. Film jak zwykle zaczyna się od sekwencji z logiem studia Marvel. Tym razem jest to nieco inaczej zrobione, ponieważ widać tam sceny tylko ze Strażników Galaktyki. No i jest to moim zdaniem bardzo fajny zabieg, ponieważ pokazuje, że jest to takie pożegnanie ze Strażnikami Galaktyki. James Gunn powiedział już wielokrotnie, że jest to ostatni film o Strażnikach Galaktyki w tym składzie i z jego reżyserią i scenariuszem. Teraz James Gunn przeniósł się do konkurencji, czyli do Warner Bros., aby szefować wraz z Peterem Safranem um, D C Universe. Na początku filmu Rocket słucha piosenki The Creep I'm Weirdo, co jest bardzo dobrym nawiązaniem do całej historii Rocketa Raccoona. Rocket myśli o sobie jako o takim właśnie dziwaku, takim nieudanym eksperymencie, a moim zdaniem jest wręcz przeciwnie. Kolejna sprawa, której mogliście nie zauważyć, to początek filmu i historia Rocketa Raccoona. Widzimy w niej, jak High Evolutionary wybiera swój obiekt eksperymentów. Oczywiście wypadło na naszego ukochanego Rocketa Raccoona, który jest takim ukrytym bohaterem tej całej trylogii. Zwróćcie jednak uwagę na to, że tylko on nie cofnął się do końca, do tyłu klatki, co może wskazywać na jego ciekawość i odwagę już od młodych dni. No i co ciekawe, w poprzednich Strażnikach Galaktyki, kiedy zostali złapani przez Nova Corps, było pokazane takie jakby więzienna scena z takimi różnymi detalami dotyczącymi każdej postaci. W momencie, kiedy pokazywali Rocketa, było napisane, że jego współpracownikami są Groot i Laila. W tej części poznaliśmy Lailę, czyli taką bratnią duszę Rocketa Raccoona. Głos Laili użyczała Linda Cardellini, która już wystąpiła w M C U i występowała w bardzo dużej ilości filmów Jamesa Gunna, między innymi jako Velma w Scooby-Doo, a w M C U grała żonę Hawkeye'a, która prawdopodobnie w przyszłości, być może tak, być może nie, będzie superbohaterką znaną jako Mockingbird.
Oprócz tego Michaela Hoover użyczała głosu Floor, natomiast Tibbs mówił głosem Asima Chaudhry'ego. Pierwsze słowo, które Rocket Raccoon wypowiada, to hurts, czyli ból, boli. No i to pokazuje, jak bezwzględnym i okrutnym był High Evolutionary względem nie tylko jego, ale i innych eksperymentów. No więc przenosimy się na Knowhere, który teraz jest bazą Strażników Galaktyki. Strażnicy kupili Knowhere bodajże, z tego co pamiętam, od kolekcjonera. No i Nebula wraz z Grootem przywieszają znak, który w przetłumaczeniu daje nam Strażnicy Galaktyki. Nie wiem, czy zauważyliście, ale kiedy Nebula niosła pijanego Star-Lorda, nie był to Chris Pratt, tylko była to jego naprawdę dobrze wykonana kukła, która nawet oddychała. Tutaj jest bardzo ważna rzecz, której jeszcze nie odkryliśmy od dwa tysiące czternastego. James Gunn wielokrotnie powiedział, że są jeszcze easter eggi w Strażnikach Galaktyki, nawet jeden z dwa tysiące czternastego, których jeszcze nie odkryliśmy i jeżeli nie odkryjemy ich do premiery Strażników Galaktyki trzy, no to on odkryje ten easter egg przed nami. No jeszcze tego nie zrobił. W każdym razie chodzi tutaj o jakieś ukryte znaczenie. No nie wiemy, o co chodzi, ale easter egg został odkryty w około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent. Prawdopodobnie ma to związek z koordynatami. No i w trzeciej części pojawiło się coś ciekawego. Koordynaty Knowhere są inne niż wcześniej i to może wskazywać na to, że, zobaczymy to oczywiście później w filmie, Knowhere jest mobilne, ale też dostaliśmy koordynaty innych, um, innych baz czy innych miejsc. Na przykład koordynaty Orgoscope to A cztery jeden P P dwa trzy dwa sześć Y cztery trzy zero plus jeden siedem cztery jeden cztery cztery V, cokolwiek to znaczy. Kraglin przejął rolę Yondu i teraz ma na głowie łuskę i może kontrolować strzałę. Niestety nie idzie mu tak jak powinno, bo nie używa do tego serca, używa tylko rozumu, ale to się zmieni pod koniec filmu. W każdym razie podczas prób strzelił prosto w serce Nebuli. Nebula nic sobie z tego nie zrobiła, ale miejsce e, jakby dostania tą strzałą jest bardzo ważne. Wskazuje na to, że Nebula jako tako w cudzysłowie nie ma serca i jest to dewastująco pokazane, jak Thanos e, eksperymentował na swojej córce. W kolejnej scenie Strażnicy Galaktyki jedzą szczury, które widzieliśmy w poprzedniej części. Takie fajne nawiązanie, postanowiłem o nim wspomnieć, bo nie każdy zauważył. W dalszej części filmu pojawiają się oryginalni Strażnicy Galaktyki ze Stakarem Ogrodem na czele, w tej roli Sylvester Stallone. Dlaczego powiedziałem oryginalni Strażnicy Galaktyki? Ponieważ ci uformowali się przed naszymi Strażnikami Galaktyki.
W składzie Ravagers slash Strażników Galaktyki widzimy między innymi Martinexa, Mainframe'a czy Krugara. Niestety nie widzimy tutaj dwóch członków drużyny, których widzieliśmy wcześniej, czyli Charlie dwadzieścia siedem i Aleta Ogord. No i fajnie zobaczyć, że w M C U istnieje magia podobna do tej, której używa Doktor Strange, dzięki której można tworzyć emotki. Strażnicy Galaktyki docierają na Ogroscope, no i tam ubierają się w kolorowe stroje takie kosmonautów. Jest to nawiązanie do Odysei Kosmicznej dwa tysiące jeden, co potwierdził James Gunn. Strażnicy Galaktyki mają nowy statek kosmiczny. Jest to ich trzeci film i trzeci statek kosmiczny. Pierwszym statkiem Strażników był Milano po Alicie Milano. W drugiej części dostali Benatar, co jest oczywiście nawiązaniem do muzyka Pata Benatara. W trzeciej części ich statkiem jest Bowie, czyli muzyczne nawiązanie do Davida Bowie. Oprócz Lyli, Floor i Teefs mieliśmy tutaj naprawdę mnóstwo cameo od aktorów, którzy często współpracują z Jamesem Gunnem. Widzieliśmy tutaj między innymi Michaela Rookera jako Yondu, Nathana Filliona, a tutaj możecie zobaczyć Jennifer Holland, czyli administratorkę Qual, która jest żoną Jamesa Gunna. Warpig, którego poznajemy pod koniec filmu, mówi głosem Judy Greer, którą kojarzycie z Ant-Mana. Dalej Kraglin gra w pokera z Brokerem, czyli Christopher Fairbank. Oprócz niego przy stole pojawia się Kaczor Howard, czyli Seth Green. Kolejne cameo, które możemy zobaczyć, to Daniela Melchior, która wciela się w Urę. Widzieliśmy ją wcześniej w Suicide Squad. Dalej pojawia się też Pete Davidson, którego widzieliśmy w Suicide Squad. No i oprócz tego pojawia się bardzo dużo różnych cameo, o których nawet pewnie nie mam pojęcia i będę dowiadywał się przez kolejne miesiące. Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, jakie jeszcze cameo wyłapaliście w tym filmie. No i tutaj od razu chciałbym powiedzieć, że pojawił się człowiek marchewka. I tutaj jest pewien, pewien taki trop, bo w Quantumanii pojawił się człowiek brokuł, teraz pojawił się człowiek marchewka. Kto będzie następny? Człowiek seler albo człowiek pomidor? Dajcie mi znać w komentarzu poniżej. No i dalej strażnicy pojawiają się na Counter Earth, czyli miejsca wyciągniętego prosto z komiksów, które stworzył High Evolutionary. Bazując na wystroju Counter Earth, wydaje mi się, że zatrzymali się mniej więcej na latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych ubiegłego wieku, czyli mniej więcej w czasie, kiedy, e, e, Star-Lord został porwany z Ziemi przez Ravagers. Jeżeli chodzi o komiksy wydawnictwa Marvel, to High Evolutionary chciał stworzyć taką replikę Ziemi, tylko że idealną. Zarówno w filmie, jak i komiksach High Evolutionary niszczył Counter Earth i tworzył nowe, tak aby stworzyć jeszcze lepsze społeczeństwo. Tak więc tutaj ten motyw został powtórzony. Na Counter Earth pojawia się nawet replika Statuy Wolności, tylko że zamiast Statuy Wolności widzimy tam High Evolutionary trzymającego małpę. No i dlaczego małpę, zapytacie? Otóż jest taka teoria, która nazywa się teorią ewolucji, która mówi, że człowiek pochodzi od małpy. No i to jest właśnie piękne nawiązanie do tej um, całej teorii ewolucji. Dalej dowiadujemy się też, skąd Rocket ma imię Rocket. My poznajemy go jako Rocket, ale wiemy, że jego oryginalne i pierwotne imię to osiem dziewięć P trzynaście. Rocket nadał sobie to imię, widząc rakietę lecącą ku niebiosom, taką wolną rakietę, która robi co chce. No i oczywiście jego imię to jest taki synonim wolności. Wydaje mi się, że największym easter eggiem nawiązującym do całego M C U jest wzięcie odpowiedzialności przez Petera Quilla za to, co wydarzyło się z Thanosem. Powiedział, że stracił panowanie nad sobą i właśnie przez niego Thanos, no, zwyciężył w Infinity War. No wiecie, chodzi o tą scenę, w której Thanos pod wpływem Mantis powiedział coś, czego nie powinien powiedzieć o Gamorze w obecności Petera Quilla, no i temu odbiło i go spoliczkował. Dalej po raz pierwszy od dwa tysiące ósmego dostajemy nieocenzurowane słowo na F, czyli po polsku słowo na K. No i niestety nie oglądam M C U z dubbingiem, dlatego dajcie mi znać, jak to przetłumaczyli w polskiej wersji, jeżeli oglądacie filmy z dubbingiem. Bardzo jestem ciekawy. No i to jest pierwsze historyczne takie słowo po bardzo wielu prawie wypowiedzeniach tego słowa. No najczęściej i najbliżej był oczywiście Samuel L. Jackson. W plecaku Petera Gamora znajduje zdjęcie z Polaroida. Na zdjęciu widzimy matkę Petera i jego dziadka. No i uwierzcie mi lub nie, ale jest to pierwsze nawiązanie w M C U, które mówi, że Peter pamięta o swojej matce nie tylko poprzez właśnie te super taśmy, które mu, e, nagrała na kasety. Ma również zdjęcie. Jeżeli chodzi o M C U, to po Strażnikach Galaktyki mamy oficjalnie cztery postaci, które nazywają się Kapitan Marvel. Mamy Carol Danvers, mamy Monikę Rambeau, mamy Kamalę Khan i teraz mamy Phyla-Vell. Dalej High Evolutionary wspomina o kilku swoich kreacjach. Wspomniał o Kseronianach i Animenach. Oprócz tego wspomniał jeszcze o suwerennych, ale tak, Kseronianie pierwszy raz w komiksach Marvela pojawili się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim, z tego co pamiętam, a Animeni w dziewięćdziesiątym piątym, ale mogę się mylić. Statek High Evolutionary pełen był różnych zwierząt, no w sumie można by przyrównać go do Arki Noego. W każdym razie w jednej z klatek był orzeł. I być może jest to bardzo naciągane, ale wydaje mi się, że może to być nawiązanie do Peacemakera, którego zresztą stworzył James Gunn w D C Universe. No ale tak jak powiedziałem, może to być mega naciągane. Kiedy Adam Warlock ratuje Petera Quilla przez dosłownie ułamek sekundy, widzimy scenę podobną do tego narysowanego, czy namalowanego, czy raczej stworzonego przez Michała Anioła. Bóg i Adam, dzieło, dzieło kreacji. Groot mówi tylko I am Groot albo We are Groot. No i na końcu tego filmu powiedział I love you guys. Dlaczego i co się z tym stało, no to już to wyjaśniłem w poprzednim materiale, dlatego nie będę się tutaj w to jeszcze raz zagłębiał, ale chciałem po prostu o tym wspomnieć. No ale to raczej wszyscy zauważyliśmy, bo było naprawdę głośno w kinie, kiedy to usłyszałem. Nie wiem, czy wiecie, ale Drax oprócz tego, że jest niewidzialny, to jeszcze nie tańczy. W pierwszej i drugiej części Strażników Galaktyki mówił to kilka razy, jednak na końcu trzeciej części w końcu zatańczył. Co to oznacza? No ja lubię myśleć, że oznacza to, że Drax jest po prostu wolny, już nie wstydzi się siebie albo nie wstydzi się po prostu tańczyć. No nie wiem, ale może wy macie jakąś interpretację. Ja mówię, że Drax jest po prostu wolny, ma wolny umysł. Oczywiście w Strażnikach trzy pojawiają się Abilisksy, które widzieliśmy w drugiej części. No i tutaj mają kompletnie inną rolę, ponieważ Mantis jakby udobruchała sobie trzy takie bestie, no i poszła sobie w swoją stronę, w swój serial, albo swój spin-off, albo swój film, albo cokolwiek swojego, prawdopodobnie na Disney plus. Tak więc fajnie wiedzieć, że nie są to tylko bestie żądne krwi. No i jeszcze w pierwszym akcie poznajemy Adama Warlocka, który został zasugerowany już sześć lat wcześniej w Strażnikach Galaktyki dwa. Jeżeli chodzi o komiksy wydawnictwa Marvel, to Adam Warlock jest jednym z najsilniejszych bytów, jakie kiedykolwiek powstały. Tutaj zostało zasugerowane, że nie jest jeszcze idealny, że został wyciągnięty ze swojego kokona zbyt wcześnie, dlatego jest takim, takim nazwijmy to, dzieckiem. Jednym z ciekawszych easter eggów jest tak zwany taniec Petera Quilla, czyli face off, jak on to nazywa. No i to jest bardzo ważne, bo po polsku nie brzmi to tak samo i nie jest to tak świetnym nawiązaniem, ponieważ face off, no to oczywiście oznacza to pojedynek, ale dosłownie znaczy to bez twarzy, ściągnąć twarz i dokładnie to stało się z High Evolutionary. Peter Quill powiedział, że on nie będzie z nim walczył, on chce się z nim jakby pojedynkować na taniec, nazwijmy to. Chce z-, się z nim zedrz-, zedrzeć, czyli taki zrobić face off. No i dokładnie to stało się z High Evolutionary. Dosłownie stracił twarz, jest teraz bez twarzy, co zresztą pokazuje, że nie jest idealny. No i zostały nam jeszcze sceny po napisach, które omówiłem już w innym materiale, ale tutaj tylko wspomnę tak bardzo ogólnie, jeżeli chcecie dowiedzieć się szczegółów, to zapraszam do innych, e, moich materiałów. W pierwszej scenie po napisach poznajemy nową drużynę Strażników Galaktyki i ich nowe misje, tak więc to nie jest koniec Strażników, a raczej ich nowy początek. W drugiej scenie po napisach poznajemy jakby bardziej relację Petera z jego dziadkiem i tam jest nawiązanie w gazecie, którą czyta jego dziadek, do porwania Kevina Bacona przez kosmitów, co widzieliśmy w odcinku specjalnym Strażników Galaktyki. Oczywiście, tak jak powiedziałem na początku tego materiału, w tym filmie jest jeszcze mnóstwo innych nawiązań. Większość pewnie związana jest z muzyką, która jest taką, takim osobnym opowiadaniem w filmach Strażnicy Galaktyki w M C U.
No ale możecie w komentarzach mi napisać, jakie jeszcze fajne nawiązania znaleźliście. No i nie mówię tutaj o tych super oczywistych, o których zresztą też kilka razy wspomniałem w tym materiale, ale o takich naprawdę mega, mega ciekawych. Trzymajcie się, na razie.